Witam, kochani, w następnym odcinku. Dzisiaj będę wam pokazywał jeden trend na TikToku, co myślę, że jest jeden z najgorszych trendów. Ogólnie TikTok moim zdaniem to jest jeden wielki hemoroid w internecie. Tak, tak szczerze, szacunek dla internetu tracę. Większość trendów na TikToku są no okropne, nudne, ale ten, co wam pokażę, to on jest, no, nielegalny, przeciw prawu. Ten trend się nazywa Devious Licks. Devious to znaczy przebiegłe, licks to znaczy uliznąć. Nie ma to za bardzo translacji na polski język, ale dobra, pokażę wam, o co w tym chodzi. Widzieliśmy dwóch ludzi, co mają drzwi od aut i niosą te drzwi do ich samochodu. W tym trendzie chodzi o kradzież. Ten trend to jest kradzież, dosłownie kradzież. Chcę powiedzieć, że nie chodzi mi tylko o kradzież drogich rzeczy. Czasami te osoby kradną coś, co jest bez wartości. Zobaczycie więcej za chwilę. Dla lepszego zrozumienia pokażę wam trochę więcej tych filmików.
What the fuck is going on, bro? Look at this shit.
Czyli w tym trendzie chodzi o kradzież rzeczy, żeby coś ukraść, albo coś ukraść od czegoś. Na przykład jak mamy kibel, to nie tylko mamy kibel, tylko też mamy rury od kibla. Czyli ludzie kradną te rury i niosą to do domu jako jakieś trofeum. Czasami myślę, że ja jestem głupkiem, a potem widzę takie coś i ta, tak szczerze lepiej się czuję. O, to będzie najlepsze. Ukradł światła drogowe. Zajebiście. Okej, zgadzacie się ze mną, że to jest najgorszy trend na TikToku? Jak można obejrzeć takie coś i mieć z tego radość? Ja tego normalnie nie rozumiem. Ja nie znoszę TikToka tak szczerze, ale niektóre TikToki uśmiechnę się. Może nawet się zaśmieję, jak je obejrzę. Ale takie coś to jest normalnie kradzież. Na pewno niektóre z tych filmów są, no, fejkami, nie są prawdziwe, ale dużo tych filmów są prawdziwe, bo szkoły w Ameryce szczególnie mają wielki problem z tym. Niektórzy nawet toaletę zabierają. Po co ci publiczny kibel? Ja nie rozumiem, ja naprawdę nie rozumiem. Co się dzieje z tymi ludźmi? Co się dzieje z tym światem? Tutaj mamy więcej filmów ze szkoły. Tutaj widzimy, że ktoś ukradł znak, że podłoga jest mokra. Tutaj ktoś... No ja, ja tego nie rozumiem. Ja nie rozumiem. To się też stało w mojej szkole, że parę tych, ja nie, nie wiem, jak to się kurde nazywa. Ja mieszkam w Irlandii, okej? Dwa takie rzeczy z mojej szkoły znikły, znikły po prostu. Nie wiem, czy ludzie o tym słyszeli w Polsce, ale to jest, to jest wielki problem, bo te TikToki są nielegalne. I jakim głupkiem trzeba być, żeby popełnić przestępstwo i wstawić to do internetu? Ludzie kradną kamery nawet, ludzie nawet kradną kamery. Ja nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Ludzie nawet kradną gaśnice. Ze wszystkich trendów na TikToku, ten trend to jest na pewno, na pewno najgorszy. Albo jeden z najgorszych. Jak jest lista top dziesięć To na pewno to będzie jakiś drugi albo trzeci. Nie wiem, jaki jest pierwszy. Nawet to może być pierwszy ten trend. Na pierwszym miejscu najgorszych TikToków, ale TikTok to szambo. Że jest parę stron tego TikToka. Jedna strona TikToka jest, no, na, nawet można uszanować. Ale nie wiem, czy słowa szacunek i TikTok razem dobrze współpracują, ale można to zrozumieć, że niektóre TikToki są naprawdę śmieszne albo interesujące. Ale takie TikToki nie rozumiem. To jest dosłownie popełnienie przestępstwa i udostępnienie tego w internecie. No, to jest, to jest, to są te, to jest ten trend. Przestępstwo. To jest wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Też dziękuję Ajzmanowi. Nagrał film o mnie. Ten kanał jest super. Ciepło mi się w serduszku zrobiło. Ci moi widzowie, co nie znają Ajzmana, proszę, proszę obejrzeć chociaż jeden z jego filmów. Nagrywa podobne filmy jak ja. Może nawet go polubicie. Mam nadzieję, że tak. Ja go bardzo lubię. Link do Ajzmana będzie w opisie. I to wszystko na dzisiejszy odcinek. Żegnam.